Cześć, dzień dobry. Dzisiaj ciekawe prawo, prawo Ohma. Zaczynamy od razu. Krótka definicja, czyli standardowo. Prawo Ohma mówi, że natężenie prądu elektrycznego płynącego przez przewodnik jest wprost proporcjonalne do napięcia przyłożonego do jego końców i odwrotnie proporcjonalne do oporu elektrycznego tego przewodnika. To obrazuje tutaj poniższe równanie, poniższa zależność, że natężenie prądu mierzone oczywiście w amperach, jest to wielkość skalarna, jest równe napięciu. Tutaj zapisałem, że jest to różnica potencjałów, ale można mówić tutaj o napięciu. Jest to podane w woltach, też wartość skalarna i opór elektryczny mierzony w ohmach, literką R oznaczany, też wielkość skalarna. I teraz tak, co to jest natężenie prądu? Przypomnienie albo no, bardziej przypomnienie, to oczywiście ilość ładunku elektrycznego przepływającego przez przekrój przewodnika w jednostce czasu. Tak jak wspomniałem, mierzymy w amperach. Napięcie to, jak zapisałem, różnica potencjałów elektrycznych pomiędzy dwoma punktami obwodu i opór elektryczny to jest miara oporu, jaki stawia przewodnik przepływowi prądu, jednostka ohm, wielkość skalarna oczywiście. I to, co jest ważne do zapamiętania, to jest to, że jest to związek dla prądu stałego i to należy zapamiętać, że to nie jest związek dla prądu zmiennego, czy dla każdego prądu, tylko jest to związek dla prądu stałego. Związek prawo Ohma dla prądu przemiennego wyraża się zupełnie inaczej. Wyraża się też przez liczby zespolone, więc tutaj nie będziemy omawiać tego związku. Natomiast należy pamiętać, że ten związek I równa się U przez R, to jest związek dla prądu stałego. Jak należy zrozumieć, jak można zrozumieć tu prawo Ohma, tak w cudzysłowie łopatologicznie, to można je zrozumieć następująco, że można sobie wyobrazić te części obwodu w przewodniku w ten sposób, że o napięciu możemy powiedzieć, że jest to Ok, inaczej. Jeżeli przypomniał mi się taki ciekawy rysunek, który widziałem, czyli jest przewód, w środku w przewodzie wyobraźmy sobie, że płynie woda zamiast prądu i napięcie będzie to ta wartość, pod jakim pompujemy ową wodę przez przewód. Czyli można powiedzieć w cudzysłowie, że będzie to ciśnienie, które ma woda płynąc przez ten przewód. Jeżeli chodzi o natężenie, to możemy sobie wyobrazić, że jest to ta ilość wody, która przepływa przez ten przewód w ciągu danego czasu. Natomiast opór to będzie ten przekrój rury, który utrudnia przepływ wody. Im większy jest opór, tym mniej wody przepłynie przy tym samym ciśnieniu. Jest taka zależność, natomiast oczywiście to jest pewnego rodzaju porównanie. Definicja jest definicją, natomiast tutaj, żeby wyobrazić sobie, jak to wygląda, to jest to pewnego rodzaju porównanie, które myślę, że spowoduje, że będziecie A zapamiętacie to lepiej, B będziecie wiedzieli, jak to funkcjonuje. Prawo Ohma ma swoje ograniczenia, które tutaj wypisałem. One są bardzo, bardzo ważne, ponieważ to nie jest prawo, które jest spełnione wszędzie, to nie jest prawo uniwersalne, to nie jest prawo przyrody. Więc warto wiedzieć, że prawo Ohma działa w przewodnikach liniowych, czyli na przykład metale, czyli i tam jest zależność pomiędzy napięciem a natężeniem wyrażona liniowo, czyli działa w przewodnikach liniowych. Drugi punkt to działa w elementach obwodów o stałym oporze, czyli są to na przykład rezystory, czyli oporniki. I teraz bardzo ważne, nie działa w materiałach nieliniowych, czyli na przykład w półprzewodnikach, czyli na przykład w żarówkach, czyli na przykład w diodach, gdzie opór zmienia się w zależności od napięcia albo od temperatury lub natężenia prądu. To jest bardzo ważne. Tam nie jest spełnione prawo Ohma, czyli zależność U przez I nie jest tożsamością, nie zmienia się proporcjonalnie.
I nie działa w warunkach zmiennych temperatur, czyli wtedy będzie opór zmienny, niestały. Czyli jeżeli zmienia się temperatura, to prawo Ohma jest zachwiane i wtedy nie możemy używać zapisu I równa się U przez R, czy R równa się U przez I, jak zwał, tak zwał. Co też ważne, i to praktycznie od początku już było wiadomo, że wiele materiałów zachowuje się inaczej niż i wtedy U przez I nie jest spełniona. Jaką mamy interpretację fizyczną tego prawa? To tutaj wypisałem trzy punkty, czyli mamy sytuację, w której im większe napięcie przyłożymy do przewodnika, tym większy prąd przez niego przepłynie, jeżeli oczywiście opór jest stały. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt to opór przewodnika określa, jak bardzo ogranicza przepływ prądu. To jest drugi punkt. I trzeci punkt to prawo Ohma nie jest uniwersalnym prawem przyrody i to musimy pamiętać. To nie jest prawo przyrody, co jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Bo inne prawa, część innych praw są prawami przyrody, czyli jest to prawo przyrody, które jest opisywane przez dziedzinę fizyki. Natomiast w tym przypadku nie jest to prawo przyrody. Co pozwala nam obliczyć prawo Ohma? No tutaj oczywiście musimy powiedzieć sobie o tym, że możemy na przykład wyznaczyć natężenie prądu, jeżeli znamy napięcie i opór, czyli wprost ze wzoru. Dokładnie tak samo, taką samą sytuację mamy z napięciem, jeżeli znamy natężenie i opór. Oczywiście możemy z tego prawa obliczyć opór, jeżeli znamy napięcie i natężenie, i to jest też z tego wzoru, który podawałem na początku, i moc w połączeniu z innymi wzorami, o których powiem jeszcze dzisiaj. I oczywiście możemy jeszcze obliczyć efektywność obwodu, dzięki temu, że możemy analizować spadki napięć i stratę mocy.
Także na to zwracam uwagę, żebyście wiedzieli, co możemy obliczyć, czyli oprócz tego, że z wzoru możemy wyznaczyć wartości, to możemy obliczyć także moc w połączeniu z innymi wzorami i efektywność obwodu. Jeżeli chodzi o zastosowania w praktyce, czyli punkt piąty, to oczywiście jest to projektowanie układów elektronicznych, czyli dobór rezystorów do obwodów elektrycznych. Na podstawie tego prawa można to dobrze dla pewnych materiałów policzyć. Sprawdza się na podstawie tego prawa bezpieczeństwo instalacji elektrycznych. Oczywiście można, skoro powiedziałem już wcześniej o mocy, to można też analizować stratę mocy w obwodach prądu stałego, ale także wykorzystując inny związek w obwodach prądu zmiennego. Oczywiście można prowadzić też diagnostykę urządzeń, czyli wykrywać nieprawidłowości w oporności lub w napięciach. No i coś, z czym miałem mało do czynienia, czyli energetyka, i tutaj na pewno temat związany z przesyłem energii. Natomiast nie jestem w tym obszarze specjalistą, więc tutaj nie będę nic więcej na ten temat mówił. Jeżeli chodzi o wzory i zależności, to mamy następujące wzory i zależności, które możemy sobie, może je zapiszę. No, tutaj będziemy je mieli, czyli takie proste przekształcenia. Czyli pierwszego wzoru możemy oczywiście przekształcić ten wzór jako wzór U równa się IR. Możemy też przekształcić ten wzór w R równa się U przez I. To jest najczęściej chyba wykorzystywana forma.
Jeżeli chodzi o energię i moc elektryczną, może najpierw energia elektryczna. To energia elektryczna, tak sobie ją zapiszemy, jest równa P razy T, gdzie P jest równe U razy I. I teraz ważne, P to jest moc, a T to jest czas, tak? Czyli możemy sobie wstawić oczywiście do tego wzoru i będziemy mieli E elektryczną równa się U razy I razy T. Mamy też taki wzór, skoro mamy tutaj energię elektryczną, to oczywiście ona może być zapisana jako praca, czyli taki dość słynny wzór W równa się U I T. Tak, jeżeli chodzi o moc, którą tutaj zapisałem, możemy też wyróżnić taki wzór, skoro mamy U razy I, to możemy sobie podstawić za U I razy R, tak, czyli z tego wzoru skorzystać i wtedy będziemy mieli I kwadrat R i możemy sobie jeszcze oprócz tego podstawienia zrobić inne podstawienie i wtedy uzyskamy, to się równa U kwadrat przez R, tak? Wymiennie możemy sobie to stosować. To oczywiście wynika wprost z podstawowego wzoru na prawo Ohma. I teraz ostatnia część, czyli pytania i odpowiedzi. Takie pytanie, które można było zadać po to, żeby lepiej zrozumieć, czy też wiedzieć, jak prawo Ohma działa i gdzie ono działa. I teraz możemy zadać takie pytanie, dlaczego opór przewodnika zależy od temperatury? Odpowiedź jest następująca, gdyż w wyższej temperaturze atomy przewodnika drgają intensywniej, bo one cały czas nam drgają, ale przy wyższej temperaturze one drgają intensywniej, co zwiększa kolizję z elektronami i podnosi opór. Taka jest zależność. To warto wiedzieć, warto zapamiętać. Czy prawo Ohma działa w obwodach zmiennoprądowych, tak zwanych obwodach AC?
Tak, to jest to, o czym mówiłem na samym początku, ale w obwodach AC zamiast oporu R stosuje się impedancję Z, gdzie tam się uwzględnia jeszcze reaktancję indukcyjną i pojemnościową, ale nie chcę o tym mówić tutaj, bo to nie jest obszar związany z prądem stałym i nie jest to obszar, który jest w szkole średniej, czyli prawo Ohma dla prądu przemiennego, takie wyrażone wzorem na impedancję, no jest wyrażane też przez liczby zespolone, więc to jest poza programem szkoły średniej. Ale jeżeli ktoś chciałby, żebym ten obszar opisał, czy zrobił o nim krótki filmik, to bardzo proszę o informację w komentarzu, jeżeli będzie komuś potrzebny. Ok. Takie pytanie też odnośnie tego, na przykład czy diody spełniają prawo Ohma. I dioda jest nieliniowa, więc nie spełnia prawa Ohma, gdyż ma kierunkowy przepływ prądu i opór zmienia się w zależności od napięcia przyłożonego w kierunku przewodzenia. Także taka jest odpowiedź. Nie, dioda nie spełnia, nie, po prostu nie, dioda nie spełnia prawa Ohma. Nie jest to podwójne zaprzeczenie, po prostu nie spełnia. Bardziej precyzyjnie mówiąc, jak obliczyć opór równoległy i szeregowy, to może tutaj krótką adnotację jeszcze zrobię dotyczącą tego obszaru. Czyli jeżeli mamy opór szeregowy, pierwszy przypadek mamy opór szeregowy, mamy jakiś opornik R1, tu opornik R2 i chcemy obliczyć oporność zastępczą tego układu krótkiego. Oczywiście najlepiej jakby był obwód jakiś zamknięty z jakimś jeszcze źródłem.
To zastępcza, żeby się z dwójką nie pomyliło, to się równa R1 plus R2. Tak wygląda połączenie szeregowe oporów, oporników i jest to odwrotne połączenie, czyli jest to odwrotne, jest to takie inaczej, jest to takie samo połączenie, jest to taki sam zapis sumowania jak przy połączeniu <clears throat> dwóch kondensatorów, ale równolegle. I teraz w przypadku, kiedy chcemy połączyć, tu mamy szeregowo, i teraz połączymy sobie dwa oporniki równolegle, ten nazwiemy R1, ten nazwiemy R2. Tutaj jakieś źródełko podrzucimy prądu. I teraz, jeżeli chcielibyśmy równolegle połączyć, no to musimy wiedzieć, że odwrotność, i tutaj zaznaczam odwrotność rezystancji zastępczej jest równa odwrotności, sumie odwrotności oporów oporników. To jest równolegle. I to jest tożsama suma z sumą, z tym, jak wygląda połączenie, jak wygląda pojemność zastępcza dla połączenia szeregowego kondensatorów. To trzeba wiedzieć, tak? Bardzo ważne. Co możemy jeszcze, jakie pytania możemy jeszcze zadać? O, jak wyznaczyć opór przewodnika? I tu też może posłużę się wzorem. Wtedy musimy wyznaczyć to z takiego wzoru. I teraz tak, R to jest opór tego przewodnika, opór. Tutaj jest opór właściwy. Tutaj mamy długość tego przewodnika. I tu mamy S, czyli pole przekroju poprzecznego przewodnika. Przekroju poprzecznego.
przewodnika. Zobaczcie, że nie skorzystaliśmy z prawa Ohma wprost, tylko skorzystaliśmy z wzoru na opór przewodnika. I tutaj pojawiła nam się ciekawa wartość, czyli opór właściwy. Opór właściwy. Więc ja też od razu może dodam jednostkę. To jest ohm razy metr. I tak, opór właściwy, cóż to takiego jest? Jest to oczywiście stała dla danego materiału, określająca odporność jednostkową danego materiału. Czyli to jest stała dla danego materiału, tak należy to rozumieć. Ok, z takich ciekawostek może bardziej. Czy nadprzewodniki spełniają prawo Ohma? I teraz to jest dość ciekawe pytanie i to jest pytanie, na które odpowiedź brzmi nie, w tak zwanym standardowym sensie. Nadprzewodniki, to trzeba wiedzieć, że nadprzewodniki mają zerowy opór i przepuszczają prąd bez strat. Zatem prawo Ohma, no do nich to z nimi nie ma za bardzo nic wspólnego. Cóż mamy jeszcze? O, takie jeszcze nasunęło mi się możliwe pytania albo ciekawostka. Jak sprawdzić, czy prawo Ohma jest spełnione w danym przewodniku? Oczywiście można to zrobić doświadczalnie, czyli przeprowadzić pomiar napięcia i natężenia, a następnie po prostu zobaczyć, czy zależność U przez I dla danych pomiarów jest stała. Jeżeli jest stała, to spełnia. Jeżeli nie jest stała, no to nie spełnia. Także tak to wygląda. Trzeba zrobić małe doświadczenie. Ok, to z mojej strony wszystko na ten temat. Jeżeli będą jakieś pytania, pojawią się jakieś pytania, albo coś jest niezrozumiałe, albo coś pominąłem ważnego, co chcielibyście, żebym omówił, prośba o informację w komentarzu. Wtedy albo dogram informację w oddzielnym filmiku, albo wyjaśnię indywidualnie pytającemu, jak ta sprawa wygląda, o którą pyta oczywiście. Także dzięki serdeczne, do usłyszenia, pozdrawiam i cześć.